Zadanie. Uzupełnij tabelę. Mamy tutaj legendę, że PW to pole wycinka, alfa to kąt, R to promień. No i oczywiście rysunek do naszego zadania. I widzimy, że mamy trzy wiersze i w każdym wierszu jedną lukę do uzupełnienia. Zarówno w pierwszym i drugim wierszu będziemy wykorzystywać ten sam wzór na pole wycinka. Alfa przez 360 razy pi r kwadrat. W pierwszym wierszu pole wycinka równa się alfa ścieramy, wpisujemy 120 stopni przez 360 stopni razy pi do przepisania, bo to jest znana liczba, a r to jest 10, więc otrzymamy 10 do kwadratu. Pole wycinka równa się. Tutaj zaraz skrócimy, ale przecież możemy to dalej skrócić na 12. 12 na 12 1, 36 na 12 to 3, więc uzyskujemy ułamek ostatecznie 1 trzecia razy pi, 10 do kwadratu to 100. Możemy jeszcze setkę wymnożyć przez 1 trzecią, mnożymy przez licznik i otrzymasz 100 trzecich pi. Niekiedy można sobie wyłączyć całość, ale bardzo często wyniki są właśnie w takich postaciach z ułamkiem niewłaściwym. Przejdźmy do uzupełnienia drugiego wiersza. Mamy taki wzór, znany nam. I teraz musisz sobie wyobrazić, że jest on narysowany ołówkiem. To co można wytrzeć i wstawić jakąś liczbę z naszego drugiego wiersza. Po kolei patrzmy. PW mamy? No akurat mamy. Piszemy, zamiast PW wpisujemy 10pi równa się. Alfę mamy? Mamy alfę. Również mamy 60 stopni, mianownik 360 przepisuję. Razy pi, a r mamy? No tutaj właśnie jest luka. Nie mamy r, więc zapiszemy niewiadomą r do kwadratu. No i tutaj bardzo dużo się, jak widać, poskraca. Zauważyłem z prawej i z lewej strony pi, więc skracam, czyli dzielę przez literkę pi. Tutaj mogę skrócić na 60. Na 60 to 1, to na 60 to 6. No i przepiszmy, co zostało. Tu dziesiątka została, 1 szósta, pi już nie ma i razy r kwadrat. Jeżeli sobie pomnożymy przez mianownik, no to ta szóstka się skróci właśnie z liczbą, przez którą wymnażamy, czyli mamy r kwadrat równa się, no i 6 razy 10 to 60. Więc r równa się pierwiastek z 60. No i teraz dobrze byłoby jeszcze coś wyłączyć przed znak pierwiastka. Robimy to przez tak zwaną kreskę.
60 podzielić na 2, czyli dzielimy tutaj na liczby pierwsze. Z prawej strony kreski będą liczby pierwsze. 60 na 2 to 30. Podzielić na 2 to 15. 15 dzieli się na 3 to 5. 5 dzieli się już tylko na 5. Kończymy wszystko jedynką. No i tutaj 2, 2 da nam dwójkę, która wyskakuje przed znak pierwiastka, a 3 razy 5 to 15 i to są liczby bez parek pod pierwiastkiem. No i możemy już wstawić w naszą lukę dwa pierwiastki z 15. Trzeci wiersz robi się podobnie jak wcześniej, czyli wyobrażasz sobie, że jest to narysowany wzór ołówkiem. No i po kolei sprawdzasz, czy masz jakieś literki. Jeżeli masz, to ścierasz gumeczką i wstawiasz jakąś wartość liczbową. Czy masz PW? Masz. To jest 16 pi. Równa się kreska ułamkowa. Czy masz alfę? No właśnie, alfa jest niewiadoma, no to trzeba ją spisać. Dalej 360 przepisujemy, pi to znana liczba, a r widzimy, że to jest 4, więc napiszmy 4 do kwadratu. No i od razu na samym początku zauważam, że pi jest z prawej i z lewej strony, więc to pi nam się upraszcza. No i przepiszmy może 16 równa się alfa przez 360. No a tutaj mamy 4 do kwadratu, czyli 16. No i tak patrzę, patrzę, no i widzę, że jest szesnastka z prawej i z lewej, bo mógłbym tutaj z mianownikiem skracać, no ale widzę szesnastki z prawej i z lewej strony, więc może sobie podzielę przez 16, więc ta szesnastka się skróci, to będzie 1 i ta szesnastka na 16 się skróci, będzie 1. No właśnie, z lewej strony mamy 1, a tutaj alfa przez 360 stopni. No i teraz, żeby zlikwidować mianownik, no to pomnożę sobie właśnie przez mianownik, przez 360 stopni. Tutaj 360, 360 się skraca, więc otrzymuję alfę z prawej strony, a 1 razy 360 to 360. No i okazuje się, że ten kąt to jest kąt pełny, czyli w dolnym wierszu tak naprawdę mamy pole całego koła.